Cześć, cześć, witajcie! Witajcie w dwunastym odcinku gry Knack dwa. Zaczynamy. Dobra. Ostatnio dotarliśmy na rozdział Wieża Zegarowa. Pewnie będziemy wchodzić na tą wieżę, tak jak mówił Ryder. Dobra.
Cóż, spróbujmy wejść do środka.
Przepraszam. Jestem zupełnie skołowany.
Jeśli wejdziesz na szczyt wieży, zobaczysz muzeum.
Tak jak myślałem, będziemy wchodzić. Możemy ich <laughs> przyciągać, ale nie musimy. Możemy ich po prostu pozałatwiać. Na niego. Go sobie przyciągnijmy. Jeszcze go. No, atakuj mnie. Super, chodź. Teraz ty. Jeszcze raz chodź. Chodź, bo cię pokonam. Aj! Jak jest naelektryzowany, to jakoś to dobrze nie działa. Dobra, udało się nam. Gdzie musimy iść? Nie wiem. Weźmy to. O, mamy skrzyneczkę. Dobra. Teraz przejdźmy... A, to był jakiś, którego nie mogliśmy nawet zobaczyć, bo jak na nas wpadł, to od razu zginął. Idźmy dalej. Okej, wskoczmy tutaj na ten balkon. Idźmy dalej. Okej. Idziemy. Zmniejszamy się. Tutaj musimy.
Knack, znaleźliśmy windy, ale nie mają zasilania.
Dobra, idziemy.
Jak będziesz na górze, znajdź jakiś przełącznik.
Idziemy dalej. Teraz po tych takim moście. Weźmy to, a spowolenie się to da zrobić? No nie. A tutaj możemy tak robić. <laughs> dwieście dziewięćdziesiąt dwa metry. Dobre to jest. Dobra, czy tu coś jest? A. Okej, idziemy dalej. Ale... A, tu jest jakaś dziura. Pójdźmy przez tą dziurę. Załatwimy żuka. Dobra. Idziemy dalej. To było tu, dobra. Teraz mamy nowe mechanizmy. Takie obsługujące zegar. Okej, idziemy dalej. Okej, jeszcze tu.
Dobra. O, tam coś jest. A, zginęliśmy. Słuchajcie. Oj! Jeszcze raz. Serduszka. A, teraz się nie udało.
Zginąłem.
Zginąłem. Dobra. Weźmy. Idźmy tu na razie. Tu coś jest?
Ja idę dalej.
Dobrze, idę dalej. Musimy tu wejść. Kurczę, tam się nie da wejść. Dobra. Aj, jak tam trzeba wejść? To tam się nie da, słuchajcie, wejść. Nie da się tu wejść. No nie da się, patrzcie. Tam się nie da wejść. Musimy tam iść. Da się zmienić w dużego? Nie. Relikty są za daleko. Dobra, tam nie będzie. Raczej już tego skarbu. Myślałem, że to będzie jakiś skarb. A tam wychodzi coś. Dobra, zbierzmy to. Możemy się zwiększyć? Nie. Relikty są za daleko. Idźmy dalej. Okej. A! O Jezus. <laughs> Prawie byśmy tutaj spadli. Dobra, jeszcze raz tu wskoczmy. Teraz. Tu. Okej. Niech to się już zrobi. Okej. Znieśmy skrzynię. Nie możemy nawet skrzyni zniszczyć. Dobra, dostajmy się tu. Teraz po tym. Dobra, zabijmy żuka i idźmy dalej. A, tam coś było! Dobra, idźmy tu. Idziemy dalej. A możemy przez to przeskoczyć? Nie. A możemy przynajmniej tak zrobić? Nie. Musimy tu do środka wejść. Dobra, wejdźmy tu. I ła! Nie, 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 nie. Co to? Co? Jak? Co? Nie, no nie, to było <laughs> dziwne. Nie, no, jeszcze raz. Jeszcze raz. Nie, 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 jeszcze raz. Nic się nie stało. To była mała awaria. Jeszcze raz. Nie, no. Nie, nie chcemy pominąć drogi. My idziemy normalnie, jak super bohater. Dobra, nie, nie, nie. Dobra, jeszcze raz.
To, to jest trudno. Nie! No ile ja tu będę? Jeszcze raz. Ha, nie, nie! Hmm. Dobra, jeszcze raz. Teraz się uda. Nie, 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 no nie. Jeszcze raz, okej? Nie, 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 yy, jeszcze raz. Nie, nie chcę pominąć tej drogi. Dobra, jeszcze raz.
Używaj trochę innych słów niż nie, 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 jeszcze raz.
Okej. Może teraz się uda. Nie! Co ja zrobiłam? Jeszcze tutaj! Mm, teraz, teraz, teraz uda się. No i nic z tego. Dobra, jeszcze. Nie, nie, nie! Chodź, skocz! Skocz! Tak, tak, nie. Dobra, idziemy jeszcze raz. Dobra, teraz na spokojnie. Na spokojnie idziemy. Nie wierzę, nie. Nie, jeszcze tu nie doskakuję. Nie wierzę, no. Nie da się tego zrobić. Nie, nie chcę pominąć tej drogi. Oh, trzymasz? Jakby tu była wskazówka, to bym się całował. Nie, nie, jak? Przecież to było... Okej, idziemy dalej. Nie! Co ja zrobiłem? Nie wierzę, no jeszcze raz. Okej. Okay. Nie, co ja robię? Nie, co to było? O, jesteśmy tu. Spoko, nareszcie. Okej, szybko idźmy. Dobra, teraz po tych takich kręciągach. A możemy iść tędy? Możemy. To chyba... A którędy się idzie? Tędy, tylko ja wskoczyłam inaczej, dobra. Idziemy znowu pod kręciołkę. O, tu coś jest. Znowu coś się stało. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Wskoczmy teraz na tą drogę. Dobra, idziemy dalej. Boże, co to jest? Już bym się prawie... Nie! Jeszcze raz. Teraz nie spadniemy.
Teraz na wskazówkę. Okej. Skaczemy na tą belkę kamienną. A możemy wziąć relikty? Nie. Dobra. Bierzemy teraz tą dźwignię. Przesuwamy. Teraz trzeba klikać kwadrat. Mocno. Uff. Dobra. <laughs> Są mi relikty.
Dzięki, Knack! Czekając, skołowaliśmy dla ciebie części.
Dajcie mi to. Dziękuję bardzo.
Dzięki, stary.
Okej. Idźmy dalej. Czy tam coś jest?
Jest muzeum. Widzicie?
Dziękuję, Ewo.
Nic nie ma.
Już jest niedaleko.
Dobra, zjeżdżamy po te rolce. Okej. Jesteśmy teraz na jakimś budynku innym chyba. Dobra, idźmy dalej.
Mam nadzieję, że muzeum nie jest zbyt zniszczone.
Czy to coś jest?
Będąc tam, słyszałem, jak rozmawiali o ulepszeniu zabezpieczeń.
Kurczę, co trzeba zrobić? A, kopem. Jeszcze ten kopem. Dobra, elo wam życzę. Dobra, zróbmy wszystkim elo. Chętnie zrobię wszystkim elo. Idźmy dalej. Teraz mamy dwóch. Jednego takiego i jednego takiego. Jeden strzela z pistoletu, a drugi z miecza. I fajne jest też to, że na każdym poziomie yy, nie dość, że się zmieniają nasze ścieżki, yy, to jeszcze są inni przeciwnicy. O kurczę, dobra, jeszcze raz spróbujmy. Załatwmy go. Dobra, dawaj, nie, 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 uciekamy, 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 nie, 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 kurczę. To jest dodatkowy H P, wy to widzicie? Mamy dodatkowe H P przez to. Mocno uderzmy. Jeszcze raz mocno. Zaraz on nas zabije. Kurczę. Już nie mamy dodatkowej mocy. Uciekamy. Uciekamy. Nie możemy na górę uciec. Nie, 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 nie. Au. Uciekamy, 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 uciekamy. Unik, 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 unik. Zróbmy tak. Ajdź.
Au. Au. Nie, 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 nie. Au. Nie, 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 nie. O, i zaraz załatwił. Jeszcze raz. Okej. A możemy to zrobić w taki sposób, że po prostu tam przejść? Też będzie łatwiej. Nie. Nie wiem. Jeszcze raz. Zniszczmy mu zbroję. Tak, skopa. Tak i skopa. Tak. Tak. Tak i skopa. Tak i skopa. Tak. Tak i skopa. Tak i skopa.
Ludzie, musicie to zobaczyć.
Lukas, to jest wyższy goblin.
Racja, jak Jurik.
Tak, ale przecież nikt ich na oczy nie widział od setek lat.
Rzeczywiście różnią się od tych, które widzieliśmy przy ruinach.
Spójrzcie tylko na to. Widzicie, gdzie idą?
Do muzeum.
Chyba wszyscy wpadliśmy na to samo.
Powinniśmy ich zatrzymać.
Nie. Bądźmy pierwsi i sprawdźmy, czego chcą.
To sprytne. Nieźle. Wy przedostańcie się do muzeum, a ja powiadomię Ksandera o zmianach.
Ewa. Uważaj. No co?
Nie mogę uwierzyć, że wyższe gobliny przeżyły.
Dobra, idziemy dalej. Mamy goblina yy, strzelającego.
Musimy się śpieszyć. Trzeba znaleźć skrót.
Weźmy sobie, go załatwmy z sekwencji ciosów. I coś jeszcze zobaczę. I możemy na drugi poziom to robić? Nie, nie możemy. Myślałem, że możemy na drugi poziom to robić. Ale chyba nie. Okej. To pewnie będzie na koniec. Za wszystkie ścieżki. Ścieżka siły. Dobra. Idźmy dalej, teraz po te rolce. Mamy! Tu to, co moje ulubione mamy. A, ale chyba się na tym nie przejedziemy. Nie, nie, nie. O ja. Zaraz nas załatwią. Nie, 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 nie. O, jeszcze raz musimy. Zmieniamy się znowu małego, niszczymy kryształy.
Uniki. Okej. Nie. Teraz tak. Żeby ich skołować. Nie, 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 nie tu! Dobra. Jeszcze raz. Musimy ich skołować, słuchajcie. Albo ciekawe jak będzie, jak polecimy po prostu do przodu. Dobra? Dobra. Ma- mogliśmy to zrobić tak. Zmęczmy się. Weźmy kamyczki. Kryształki. Załatwmy ich. To jest już wyższy goblin. To jest już wyższy goblin. Tak jest twarzą Yuri.
Ale czemu goblinom tak zależy na muzeum?
A, tam można wskoczyć, tak? Nie, tam nie można wskoczyć. To tak? Nie. To trzeba zrobić. Słuchajcie. To trzeba zrobić. Hmm, małym nakiem możemy wskoczyć tu? Ha, o nie. Coś mi nie gra. O co tutaj biega? A patrzcie, co możemy zrobić. Te blokowanie jeszcze jest. On też ma blokowanie. I w ostatnim momencie tak możemy zrobić. Tylko nie pamiętam, jak to się robiło. To trochę się przypomnijmy. No co tu trzeba zrobić? Czy jest to wskazówka? Co tu trzeba zrobić? Słuchajcie. No nie da się. Hmm. Co tu trzeba zrobić? No na ten daszek nie trzeba wskoczyć. A tak? Brawo, Olgierd! Brawo! Dobra. Jeszcze raz. No nie, nie uda mi się. Ja tego nie umiem tak. Okej? Udało się, dobra. Możemy tak robić? Możemy. Ale nie wiem, co się stanie, więc nie będę tak robił. Dobra, jeszcze raz to... Dobra, już wiem, o co tu chodzi. Tylko że to trochę takie trudne jest. Musimy to złapać. Dobra. Jeszcze raz. Okej, udało się nam.
To są wyższe gobliny, takie z tą twarzą. Jeszcze tego załatwmy. Byliśmy na zakończeniu. Idziemy dalej. Dobra, teraz znowu po tyrolce. Idziemy dalej.
I jesteśmy.
Hmm. Chyba udało nam się ich ubiec.
Jak przejdziemy przez drzwi, uruchomi się alarm i będziemy mieli tu całą armię goblinów.
A może dach?
Działam.
Dobra, więc yy, jutro będzie kolejny odcinek, więc pa pa!
Widzisz coś, na czym Knack mógłby się oprzeć?